Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Udanie rozpoczęły sezon na parkietach drugiej ligi zawodniczki S P R U Kępno. W sobotę pokonały w hali widowiskowo-sportowej M L U K S Orlik Kcynie trzydzieści pięć do dwudziestu jeden. Tylko przez pierwszy kwadrans obydwie drużyny grały na podobnym poziomie. Później z każdą upływającą minutą kępnianki budowały znaczną przewagę, której nie oddały do końcowej syreny, a trener Marcin Nowicki mógł desygnować do gry wszystkie swoje zawodniczki. W ten sposób na drugoligowych parkietach zadebiutowały Kinga Wróbel, Paulina Kalarus, Milena Kukuła i Agata Wywijas.
Za bardzo też nie wiedzieliśmy, co to jest za zespół, jak będzie się prezentował, jakie to są zawodniczki, bo jest to debiutant i no, nie jest łatwo grać pierwszy mecz na poziomie seniorskim. My w tamtym roku właściwie też można powiedzieć, że zaczęliśmy od nowa tą przygodę z drugą ligę i te pierwsze spotkanie też było w naszym wykonaniu bardzo nerwowe. Wtedy była wysoka porażka z Gnieznem i można powiedzieć, że dzisiaj doświadczenie było już zdecydowanie po naszej stronie i, i było widać, że ten debiutant jednak troszeczkę też trema i pierwsze granie na, na tym poziomie drugiej ligi pokazało, że nie jest tak wcale prosto wygrywać.
Czy w tym sezonie zespół S P R Kępno po odejściu Ewy Nowickiej będzie słabszy?
Na pewno będzie to troszeczkę inne granie, bo e, musimy tutaj odwrócić troszkę rolę. E, na pewno Ewa była zdecydowaną liderką poprzez jej doświadczenie, e, a teraz troszeczkę e, musieliśmy to inaczej poukładać. Mamy dużo młodych dziewczyn. Dzisiaj zaprezentowały się wszystkie. Mamy cztery debiutantki na, drugiej, na parkietach drugiej ligi, które też poradziły sobie ze stresem, z tremą i rzuciły nawet dzisiaj pierwsze swoje bramki. Także myślę, że to też będzie w przyszłości procentować i nie uważam, że to jest słabszy zespół. Myślę, że jest to zespół inny, inaczej układamy grę, inaczej to budujemy. Każda zawodniczka rzuca, każda dla nas jest bardzo wartościowa i myślę, że te wyniki nie będą gorsze niż w roku ubiegłym.
Najwięcej bramek dla S P R U Kępno rzuciła Paulina Skowrońska, dziewięć, po cztery trafienia zaliczyły Aleksandra Janiak, Vanessa Mączka i Oliwia Sobczak, a po trzy Maja Piątek, Paulina Kalarus i Karolina Trepner. Dwa oczka dorzuciła Kinga Wróbel, a po jednym Lena Pacyna, Wiktoria Wąsala i Maja Karbowiak. Kolejnym rywalem drużyny z Kępna będzie dwudziestego dziewiątego października Gladiator Oborniki. Początek meczu o siedemnastej.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.